W styczniu rywalizacja o miejsce w bramce FC Barcelona między Wojciechem Szczęsnym a Inakim Peną stała się jednym z gorących tematów rozmów wśród kibiców i mediów. Ostateczne rozstrzygnięcie przyniosła konferencja prasowa Hansiego Flicka przed czwartkowym meczem ćwierćfinałowym Pucharu Króla przeciwko Walencji. Trener zdecydował, że to Szczęsny będzie numerem 1 w La Liga i Champions League, podkreślając jego osobowość i styl jako kluczowe czynniki tej decyzji. Szczęsny, który miał trudne początki w Barcelonie, zyskał na znaczeniu po serii występów, które ostatecznie przekonały Flicka do wyboru go jako głównego bramkarza. Jego solidne występy w kluczowych meczach, w tym w finale z Realem Madryt pomimo otrzymania czerwonej kartki oraz w najważniejszych spotkaniach w Champions League i La Liga, pozwoliły mu ustabilizować swoją pozycję w zespole. Z kolei Inaki Pena, mimo że początkowo był faworytem do roli pierwszego bramkarza, musiał zadowolić się rolą rezerwowego. Jego ostatnie występy ograniczyły się do spotkań w Pucharze Króla, co może być rozczarowaniem dla zawodnika aspirującego do bycia pierwszym wyborem w jednym z najlepszych klubów na świecie. Ogłoszenie Flicka na konferencji prasowej, że to Pena dokończy Puchar Króla, podczas gdy Szczęsny pozostanie głównym bramkarzem w innych rozgrywkach, jest wyraźnym sygnałem, jak trener widzi swoją drużynę w kontekście nadchodzących wyzwań. To również podkreśla, że decyzje personalne w FC Barcelona są podejmowane z myślą o maksymalizacji potencjału zespołu i osiąganiu celów w wielu różnych rozgrywkach. Takie rozwiązanie pokazuje, jak dynamiczna i pełna napięć może być walka o miejsce w składzie w wielkim klubie, gdzie każda decyzja może mieć daleko idące konsekwencje zarówno dla zawodników, jak i ogólnego sukcesu drużyny.